Witam w archiwum Imprez na Orientację. Jesteśmy na rynku Nikiszowca, zabytkowej dzielnicy Katowic. Tuż obok jest siedziba koła P T T K numer dwa oddziału górnośląskiego Wszędoczłapy. Archiwum powstało w kwietniu dwa tysiące dwudziestego, lecz zbiory gromadzę od ponad czterdziestu lat, a od trzynastu lat prowadzę bazę danych, ewidencję zawodów, map i innych przedmiotów związanych z orientacją w terenie. Nazywam się Wacek Czerkawski i jestem nawiedzonym kolekcjonerem pamiątek po dawnych i niedawnych zawodach na orientację. Mój pierwszy start był w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Od początku związany jestem z G K T Cyrkino w Gliwicach. Długi czas działałem w klubie Zamonit Katowice, potem w Muks Gliwice, a obecnie w Sparcie Czyżowice. Większą część życia zajmowałem się orientacją sportową i nadal jestem zawodnikiem i sędzią sportowym. Archiwum nosi imię Jana Gracjasza, Pino sto czterdzieści trzy, działacza, który przygodę z orientacją zaczynał w Wadowicach. Potem był wybitnym zawodnikiem sportowym, wielokrotnym mistrzem Polski. Podobnie jak ja był kolekcjonerem i zgromadził ogromny zbiór map. Zawsze marzył o stworzeniu Muzeum Ino. Niestety odszedł od nas w dwa tysiące piętnastym roku. Ja przejąłem jego zbiory i jego ideę stworzenia miejsca poświęconego historii imprez na orientację. Moja pasja kolekcjonerska przerosła możliwości przechowywania zbiorów. Gdy liczba arkuszy map przekroczyła sześćdziesiąt tysięcy sztuk, a liczba artefaktów piętnaście tysięcy, musiałem podjąć decyzję, co robić, żeby nadal gromadzić zbiory, i tak narodziła się koncepcja archiwum. Ogromną rolę ode-, odegrało wsparcie Waldemara Fijora, działacza z Torunia, i Tadeusza Kucharskiego, prezesa koła Wszędoczłapy. Dużą rolę w powstaniu archiwum miały również rozmowy z Andrzejem Krochmalem, Andrzejem Wysockim, Jackiem Gdulą i Edwardem Czabańskim. Prawie wszystkie obiekty znajdujące się w archiwum zostały zdobyte przeze mnie podczas zawodów lub zostały podarowane przez działaczy i zawodników. Liczba darczyńców przekracza już czterysta osób. W zbiorach znajdują się też kolekcje zbieraczy, którzy opuścili nas na zawsze. Kolekcje Henryka Bednarka, przewodniczącego Kino Z G P T T K w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, Sławomira Solki, działacza z Wrocławia, i Jana Gracjasza nie przepadły. Celem archiwum jest dokumentowanie historii imprez na orientację w Polsce poprzez zbieranie i udostępnianie materiałów źródłowych dla opracowań i badań naukowych. Ścisła współpraca z podkomisją historyczną Kino Z G P T T K, która, mam nadzieję, wkrótce powstanie. Zapobieganie niszczeniu i rozproszeniu pamiątek po dawnych zawodach. Popularyzacja historii i budowanie świadomości o pochodzeniu orientacji terenowej w Polsce i na świecie. Archiwizacja i digitalizacja zbiorów. Stworzenie strony internetowej archiwum. Pomoc w tworzeniu regionalnych, klubowych archiwów i współpraca z istniejącymi ośrodkami tego typu. Współpraca z kolekcjonerami, ewidencja i digitalizacja ich zbiorów. Współpraca z muzeami i archiwami państwowymi. I na koniec ustanowienie odznaki P T T K Strażnik Historii Ino.
Wacku, powiedziałeś, że jest tutaj kilkadziesiąt tysięcy arkuszy, różnych eksponatów, kilkanaście tysięcy e, odznak?
Tytułów.
Proszę?
Tytułów map.
Tytułów map, właśnie, tytułów map. Ale jaka jest dla ciebie najciekawsza, najcenniejsza, jakiś taki niezwykły obiekt?
Najciekawsze są najstarsze mapy, w tym również pierwsza kolorowa mapa do biegu na orientację oraz mapy, które powstawały przed nią. Mapy czarno-białe, topograficzne i tu proszę bardzo, mamy pudełko.
Pokażesz nam?
Tutaj są najstarsze mapy z lat siedemdziesiątych. To jest pierwsza polska mapa do biegu na orientację, a to jest trzecia polska mapa do biegu, nie, przepraszam, dziewiętnasta, ale trzecia w roku siedemdziesiątym szóstym, ale pierwsza śląska, górnośląska mapa, Żelazko. Jeszcze bez tytułu, wtedy takie były czasy. Tych map oczywiście mam wiele i wiele z nich ma trasy i jest świadectwem dawnych zawodów. O, proszę bardzo, to jedna, chyba czwarta mapa polska, trzecia polska mapa. siedemdziesiąty czwarty rok.
Mhm.
Takich eksponatów mam wiele i z niektórymi są związane różne anegdoty, historie, na przykład takie mapy, które były niszczone przez organizatora po zawodach, ponieważ były drukowane bez zgody odpowiednich organów za czasów komuny. To są mapy starsze niż tamte, z lat siedemdziesiątych. Na takich mapach organizowano imprezy na orientację w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. A to jest mapa z mojej pierwszej imprezy na orientację.
Kiedy to było?
W siedemdziesiątym siódmym roku, tu jest pieczątka na tych zawodach.
O.
I to jest chyba moja mapa, tak, z którą ja wtedy tak startowałem. Archiwum posiada również Wydział Proporczyków. Mamy tutaj proporczyki z zawodów z dawnych lat, które czekają w kolejce do opracowania, oraz takie, które już zostały opracowane i spakowane. A oto wydział formatów dużych. Po prostu szafa na formacie A jeden. W niej przechowujemy duże mapy, żeby się nie gniotły. Przechowujemy w niej również plakaty, których też mamy dużo. Może ten, o, tu ładnie widać.
Wychodzę z założenia, że orientacja jest jedna. Czy ona ma formę sportową, turystyczną, ekstremalną, przygodową czy rekreacyjną, to jest to jedna wspólna rodzina imprez na orientację i archiwum zajmuje się wszystkimi tymi rodzajami imprez na orientację, nie, nie faworyzując żadnej z nich, a raczej starając się udokumentować każdą z nich. I zbiory te podzielone są tematycznie na imprezy turystyczne, sportowe czy ekstremalne. Natomiast żaden z nich nie jest faworyzowany. Każde materiały przyjmujemy, przyjmujemy z radością i opracowujemy i przechowujemy we właściwych warunkach. A oto Wydział Odznak. Mamy ich tu bardzo wiele i będzie jeszcze więcej. Odznaki rzeczywiste są w segregatorach, natomiast w komputerze mamy ogromną ilość odznak znalezionych w internecie w postaci obrazków. Mamy też Wydział Kubków Archiwum. Jeszcze trochę niedopracowany, ale będzie kiedyś ładniejszy. Dla archiwum szafa to podstawa. Tę szafę razem z statkiem kucharskim budowaliśmy przez pół roku, od kwietnia do września. Ale efekt jest i szafa jest solidna, przechowuje wiele tysięcy map i będzie przechowywać jeszcze przez długie lata. Mamy też w archiwum Wydział Formatów Nietypowych. Mapy mogą być na różnych nośnikach. Na balonikach, na kostce Rubika, czy zwinięte i spakowane, skręcone we szczółki, na wiatraczkach, na wiatraczkach przeźroczystych, na rurkach metrowej długości nawinięte. Inwencja organizatorów imprez na orientację, imprez turystycznych jest nieograniczona. Pamiętajcie, jutrzejsze zawody pojutrze stają się historią. Jeśli organizujecie zawody, zadbajcie o to, by nie zaginęły w mroku niepamięci. Przekażcie materiały do archiwum, po to ono jest. Dziękuję za uwagę.